12 listopada 2022 roku, kiedy wszyscy głośno mówią o ekologii, oszczędzaniu, o nieużywaniu korespondencji papierowej, tak zwane proekologiczne podstawy są zalecane od dłuższego czasu w Prokuraturze Krajowej. Zamiast stempelka na piśmie, które składamy i chcemy zachować w swoich aktach, ktoś wpadł na szalony pomysł, by miast tego stempelka wydawać kartkę papieru potwierdzającą przyjęcie pisma składanego na biurze podawczym Prokuratury Krajowej. To jest tylko fragment zachowanej właśnie dowodów pism, jakie złożyłem w ostatnim czasie w Prokuraturze Krajowej. Hańba dla Ziobry Zbigniewa, prokuratora generalnego, który dopuszcza się takiego marnotrawstwa papieru, środków i czasu. Bo jeden stempelek to jest chwila, moment, a sporządzenie tego potwierdzenia trwa rzeczywiście kilka minut. Kompromitacja szefa polskiej prokuratury. Tak to wygląda. Zbliżenie przygotowane już do wydruku i pokazuję w całości ze względu na podpisy pracowników biura podawczego w celu zachowania ich autonomii. Ponieważ dwie kolejne rubryki to właśnie potwierdzenie przyjęcia moich pism. Udało mi się wywalczyć, jak już tutaj też widać, numery moich pism, na przykład LF 11622. Przedtem tego nie było, walczyłem, zabiegałem, jednak można było taką rubrykę wprowadzić. Tak wygląda właśnie tylko fragment tej korespondencji, jaką składam na biurze podawczym Prokuratury Krajowej i otrzymuję stos papieru, który potwierdza, że takie pisma zostały złożone. Polskie lasy w ten sposób są zagrożone.